Chłopcy, zasada numer jeden. W Sunnyvale nie wolno mieszkać w samochodach. J. Rock, wyjaśnij temu palantowi zasady. Sklej akcje, chłopie, bo nie będę powtarzać. Babul wynajmuje ten furgon za 12 baksów miesięcznie, to mój dochód. Podłączyliśmy mu z ziomalami wodę i prąd i normalnie wózek podpada pod tę samą sztycę, co każdy barak. Więc możesz się walić, tak jak ten twój cheeseburgerowy Latino Lover. Ale tekst, latino lover! Mam ci przynieść 15 cheeseburgerów? Weź, zamów! Ale tekst puścił! Chłopcy, żarty na bok, ja tu rządzę. Zaraz wykonam jeden telefon i wóz stąd zniknie. Halo? Obyczajówka? Oddział ciuchów? Randy, dostałeś mandat za noszenie obciachowych spodni. Obciachowe spodnie?